O mój Boże! Pamiętacie Clone Warsy? Pamiętacie młodą Ahsokę? Pamiętacie czerwony miecz świetlny? Pamiętacie Rexa? T-Rexa? A pamiętacie Grunwald? Pamiętacie Star Warsy? Pamiętacie Anakina Vadera? Anakina Vadera, Anakina Vadera, Anakina Vadera? Co tu się dzieje, kurwa? Kurwa! Ech. Star Warsowe simpy dosłownie się zesrały na punkcie tego odcinka i żeby zrozumieć ich, a raczej przekonać się, o co całe halo, oto jestem i śpieszę z wyjaśnieniem. Ale żeby podtrzymać tradycję serialu, zacznijmy od długich ujęć gapienia się. 190 sekund. Dokładnie tyle zajęło serialowi pokazanie nam, że Hera jest w Stonehenge i spotkała robota Ahsoki.
Jestem generałem.
Bezzasadne marnowanie czasu w tym serialu to już standard. No ale dobra, przejdźmy do najważniejszego, a mianowicie do spotkania Ahsoki i Anakina, bo na to wszyscy czekali. To znaczy ja mam to w dupie, ale już niech będzie, że wszyscy chcieliśmy zobaczyć, co z tego wyniknie. I wychodzi na to, że Ahsoka po przegranej walce z Reyem Stevensonem trafia do tego świata pomiędzy światami. I w gruncie rzeczy nie wiemy, czy to jest realne miejsce, czy tylko w jej głowie, bo oczywiście serial nam tego nie mówi. No ale Anakin stwierdza, że przyszedł dokończyć jej trening, więc zaczynają walczyć. Musimy przerwać tę jakże ekscytującą scenę, aby powrócić do zielonego ufolutka z fajnym tyłkiem, tylko po to, żeby dowiedzieć się, że jej syn słyszy odgłosy tej walki pośród fal. Generał! Hera nie wierzy w to, ale za namową syna zamyka oczy i też słyszy te odgłosy, więc postanawia wznowić poszukiwania.
Chyba nadal nie rozumiem.
Spokojnie, zaraz to wszystko jakoś poskładamy do kupy, ale najpierw wracamy do walki Ahsoki i Anakina. Więc tak się biją i biją i Anakin zrzuca ją w inną linię czasową, metaforycznie oczywiście tak zakładam, więc widzimy młodą Ahsokę, Anakina i biegające klony.
Very cool.
Więc sobie biegną, a potem już nie biegną i odpoczywają wśród rannych klonów.
Very cool.
Very cool.
Młoda Ahsoka się smuci, że tylu zginęło i że wojna jest zła, bla bla bla, pierdololo nad sensem walki i zabijania. Potem widzimy, jak jednak dalej Ahsoka zabija, ale nie zrozumiała lekcji, więc wracają do punktu wyjścia, gdzie Anakin dał jej wybór pomiędzy życiem a śmiercią. Więc biją się dalej i wracają do świata pomiędzy światami.
Chyba nadal nie rozumiem.
Ahsoka wygrywa walkę i wybiera życie, więc zostaje metaforycznie ochrzczona i znalazła się w wodzie, a po chwili jest wyciągnięta przez ekipę poszukiwawczą.
Okej, skoro mamy pełny obraz tego, co się stało, to czas na wkurw.
Będziesz mi robić wykłady?
Bo tak bezsensownego fanserwisu nie widziałem od czasu poprzedniego produktu Disney Star Wars. Ludziom jakoś dosłownie odpierdoliło na tym punkcie tylko dlatego, że widzieli kilka ładnych obrazków. I cała ta akcja dosłownie nic nie wnosi do fabuły. Nie wytłumaczyli nam nic, co tu się odwala. Niektórzy powiedzą, że wyjaśnienia możemy znaleźć w tym odcinku animacji czy w tamtym. A wiecie co? CH wam w D. Dobry serial zrobi odpowiednią ekspozycję i przygotuje podwaliny tak, abyśmy wiedzieli, co się dzieje. Ale jeśli nawet, załóżmy, że wiemy, o co tutaj biega, to czy Ahsoka była w tym świecie pomiędzy światami? A skoro tak, to jak tam weszła? W momencie śmierci jakiś portal się otworzył, czy jak? A jeśli to było tylko w jej głowie, to dlaczego się nie utopiła w tej wodzie? Spędziła tam spokojnie kilka godzin, jak nie więcej. Co, znowu jebana moc ratuje wszystko? Jak pierdoloną Mary Leje Poppins? Skoro to było tylko w jej głowie, to jakim cudem ten chłopak wyczuł jej walkę z Anakinem? I jego matka, zielony generał, też słyszała odgłosy walki. Jak to kuźwa wszystko działa? Poza tym, serial dopiero w piątym odcinku powiedział nam, że Ahsoka jest ważna. Bo wcześniej nic o niej nie wiedzieliśmy, poza tym, że szuka Ezry i Thrawna i wzięła sobie Sabinę na padawana. I to jest budowanie postaci?
Absolutely fucking not.
Gdyby, nie wiem, pokazali, że ma jakąś walkę wewnętrzną z wydarzeniami z przeszłości, jakieś niedokończone sprawy, czuła jakąś winę albo zmagała się z ciemną stroną, aby nie stać się taka jak Anakin, kurwa, cokolwiek by pokazali nam, co dałoby jakikolwiek story arc. To nie, przez jebane 4 odcinki ta deska paździerzowa się gapi i teraz ma emocjonalne sceny z Anakinem, gdzie jej młodsza wersja jest ciekawsza i lepiej zagrana niż ta dorosła? Tego typu sceny potrzebują jakiegoś build-upu, a nie z dupy scen, które są tylko fanserwisowym baitem. Anakin mówi, że muszą dokończyć szkolenie polegające na walce mieczami i wyborem między życiem a śmiercią. Czyli Ahsoka zginęła, ale może zostać wskrzeszona przez swoje decyzje, czy jak? My nawet nie wiemy, czy to było w jej głowie, czy naprawdę trafiła do tego świata pomiędzy światami. I jedna i druga opcja jest żenująca na bazie tego, jak to jest pokazane w tym serialu. Niektórzy powiedzą, że serial zostawia ci furtkę do spekulacji. Jakiej kuźwa spekulacji? Chyba do usprawiedliwienia, że Filoni to kretyn i nie potrafi pisać ani reżyserować. No ale to ewidentnie nie jest serial dla ciebie, jeśli nie widziałeś Rebelsów i Clone Warsów. A nie, no świetny argument, który jest takim inwalidą, że nawet Maja wsparła cię na fejsie. Każdy sim Star Warsowy znajdzie usprawiedliwienie dla tego szajsu. Klasyczne wyłączenie mózgu i patrzenie na kolorowe obrazki.
Loyalty to Disney.
Co z tego, że scenariusz leży i kwiczy? Co z tego, że dialogi nie mają żadnego sensu, a aktorstwo jest drewniane? 100 kilo paździerza wysypującego się dosłownie w każdej scenie. Jebać to wszystko. Był Anakin, mrugnął na Vadera, machnął czerwonym mieczem.
Gotta clap for that.
Najlepsze Star Warsy, serial 10 na 10. I to nie są moje wymysły, to aktualne reakcje fanów na ten odcinek.
That was everything I have ever wanted.
Got so much more than I think anyone could have imagined.
This episode was an all-timer, man.
Dave Filoni, you done it again, you son of a gun!
That was probably one of the best, if not the best episode in all of Star Wars.
Best Star Wars we've ever seen.
Okej, są gusta i guściki, ale simpy Star Warsowe niczym się nie różnią od kobiet kwiczących jak świnie, które patrzą, jak wege wampir ma ochotę na nastolatkę. Albo jak emerytkom łękotka odpada na wieść o tym, że Tereska nie dostała kawy zbożowej w Żabce. Zaakceptują każdy bullshit, byleby tylko był kolorowy. Te sceny są niczym innym jak fillerem i nic by się nie stało, jakby ich nie było. Fabuła jak była o niczym, tak dalej jest o niczym. Ahsoka jak poleciałaby uratować Sabinę, tak samo niezależnie od tej sceny i tak by to zrobiła. Tak wyglądają współczesne Disney Star Wars. Zero substancji, zero kreatywności, żadnego pomysłu, cały czas powielanie schematów, nic się nie dzieje, gwałcenie spuścizny poprzednich filmów i tylko chwilowy fanserwis, aby dać pelikanom powody do ekscytacji. Niesamowity serial, 10 na 10. No ale wróćmy do serialu, bo otóż gdy Ahsoka zostaje wyłowiona z wody, to dopiero połowa odcinka za nami. <laughs> Jesus!
Chills. Literal chills.
Skoro emocje za nami, to znowu mamy gapienie się i drewniane aktorstwo. Jednak coś się zmieniło. A no tak, Ahsoka jest teraz Gandalfem Białym i używa swojej zdolności czytania w czasie czy inny bullshit. Oj no co chcecie, kosmiczni magowie mogą wszystko w tym uniwersum. Więc Ahsoka dowiaduje się, że Sabinę zabrali ze sobą, a generał Hera dostaje info, że bezcenna flota Republiki leci po nią. Więc odbywa gadkę z hologramem Mon Mothmy.
Masz dowody na aktywność pozostałości Imperium albo na powrót wielkiego admirała Thrawna?
Nie.
Więc obawiam się, że nie mogę ci pomóc.
Do chuja pana, macie dowodów aż nadto. Pierwszy odcinek, atak na statek Republiki, wyrżnięcie załogi i uwolnienie niebezpiecznej wiedźmy. Odcinek drugi, podwójni agenci w stoczni. Odcinek trzeci, zeskanowanie przez robota oka Saurona. Odcinek czwarty, Hera, jak i dowódca X-Wingów widzieli to oko Saurona i stracili kilka osób podczas jego odlotu. Ale nie, nie ma żadnych dowodów. Genialny odcinek, 10 na 10, a Filoni to Bóg! No ale wpada Ahsoka i mówi, że ma pomysł. I teraz zgadnijcie, czy Ahsoka wykorzysta kosmiczne wieloryby, aby ruszyć ze Sabiną i złyrolami? Czy może pojawi się Doktor Strange i teleportuje Ahsokę do Sabiny? Albo pojawi się Jar Jar Binks i pokaże podwodny portal prowadzący do innej galaktyki?
A cookie!
No, it's not a cookie!
Not a cookie.
Tak, zgadliście, Filoni to idiota i wszystkie odpowiedzi są możliwe, ale że ma perwersyjne upodobanie do wielorybów, to Ahsoka odwala Doris, gdzie jest Nemo i w paszczy wieloryba rusza w nieznane.
I clapped when I saw it!
I to dosłownie w nieznane, bo sama nawet nie wie, czy polecą w dobrym kierunku.
Jesteś pewna, że on zna drogę do Sabine?
Tak szczerze to nie wiem.
Co?
Nie mam pojęcia.
Niech leci i zobaczymy.
W tym czasie bezcenne zasoby Republiki przybyły, aby aresztować generał Herę, ale muszą robić uniki przed startującymi wielorybami w nadprzestrzeń. I tyle działo się w tych 44 minutach odcinka. Bezsensowny fanserwis, który nic nie wnosi do fabuły i tradycyjnie przeciągnięte długie ujęcia z gapieniem się. I oczywiście idealne narzędzie do teleportacji, czyli kosmiczne wieloryby. Według simpów to są najlepsze Star Warsy, jakie były. Nie no kurwa, epic pełną gębą. Nic dodać, nic ująć. Lecimy dalej. Kolejny odcinek zaczynamy od kosmicznych wielorybów, które mają rave party. A w środku jednego z nich Ahsoka oczywiście się gapi. I mamy bardzo cringe'owy dialog, bo robot wspomina, że opowiadał historie dotyczące galaktyki, część pierwszą, drugą i trzecią, więc Ahsoka mówi, że pierwsza była najlepsza, ale nie ma ochoty na tę historię. Po czym zmienia zdanie i chce posłuchać jakiejś historii, więc robot zaczyna.
Dawno, dawno temu, w pewnej wyjątkowo odległej galaktyce.
That's awesome.
I to tyle, jeśli chodzi o Ahsokę w tym odcinku. Ale nie martwcie się, bo będziemy mieli prawdziwą bohaterkę tego serialu, czyli wkurwiającą Sabinę. Tak więc oko Saurona doleciało do celu i widzą cmentarzysko kosmicznych wielorybów oraz planetę, na którą lecą nie wiedzieć czemu złotym statkiem. I po jakże interesującej scenie epickiego gapienia się podczas lotu lądują na planecie i spotykają trzy wiedźmy, które nie wiadomo, czy żyły tam od zawsze, czy przybyły razem z Thrawnem, czy jakkolwiek by tego nie tłumaczyć. Fani, którzy widzieli Rebelsów czy Clone Warsy, na pewno wam wytłumaczą te braki fabularne, bo to w końcu serial dla nich, a nie dla was. Więc wiedźmy mówią, że Sabina śmierdzi Jedi, dlatego używają pokeboli, aby ją wsadzić do więzienia.
How dare you!
Reystevenson majestatycznie podziwia widoki, robiąc to długo. Naprawdę długo. Przesadnie długo. No przestań, Następnie robi nam ekspozycję, że to miejsce jest owiane legendami i że chce przerwać ten ciągły cykl upadania Jedi i powstawania. Ale szczegółów się nie dowiemy oczywiście, więc musi nam wystarczyć ta jakże tajemna ekspozycja niczego. Zapewne jak wszystko w tym serialu jest wyjaśnione w Rebelsach i Clone Warsach.
Oh, got it.
No ale w końcu przybywa ten, o którym mówi się przez cały serial. Zajebisty, niepowtarzalny, wielki, ambitny geniusz zła i cesarz rozkurwu, a mianowicie
Jake Sully.
Admirał Thrawn z piwnym brzuszkiem. <laughs> Widzimy też stormtrooperów, którzy ewidentnie nie używają wody, aby wyczyścić zbroję, bo ma to dać nam do zrozumienia, że są weteranami. I widzimy kolesia w złotej masce. Zapytacie się pewnie, kim jest, że ten typek. Ano nie wiemy i zapewne nie musimy się nim przejmować, bo będzie tak samo ważny jak całkowicie bezsensowna postać Phasmy z trzeciej trylogii dla upośledzonych simpów, czy tego zamaskowanego typka, który okazał się chmurką. Tutaj muszę wprowadzić małą prywatę, bo kolega mnie prosił, abym zwrócił uwagę na te złote spawy w zbrojach szturmowców, co jest odniesieniem do japońskiej techniki kintsugi, czyli naprawiania porcelany czy innego shitu złotem. Oczywiście to dalej im nie przeszkadza lepić zbroję taśmą, no ale macie taki smaczek informacyjny, za który możecie podziękować koledze na K, który rymuje się z Wracając do tego paździerza, te wiedźmy strzelają z ucha Thrawnowi, że przywieźli więźnia, którego nie przewidziały.
Krupnik.
No skoro laski widzą przyszłość, a nie przewidziały pojawienia się Sabiny, to ja bym wątpił w ich słowa.
Tym więźniem jest Sabine Wren.
Czy to ta irytująca z plot armorem dziołcha? Tak. Kurwa. Więc przyprowadzają Sabinę przed oblicze Thrawna, który mówi, że zna umowę jej pomiędzy Rejem, więc dostanie prowiant, broń i ostatnie znane współrzędne miejsca, gdzie jest Ezra oraz krzyżyk na drogę. I dostanie też szczuro, wilko, konia, aby nie musiała z buta dymać. Thrawn sam nie mógł złapać Ezry oczywiście, więc wysłuża się Mary Sue, bo jej się to na pewno uda. I genialny plan admirała polega na tym, że wyśle za nią Reya i jego padawanicę, którzy mają zabić Sabinę i Ezrę, jak tak go tylko odnajdzie. Bomba plan. Tak więc nasza bohaterka dojechała w jakieś miejsce i wyciąga jakiś nadajnik, który szybko zostaje zestrzelony przez jakichś nomadów i zaczyna się walka. Dawno nie mieliśmy upośledzonej akcji, więc ta pustka musi być teraz zapełniona. Oczywiście wszystkie strzały trafiają idealnie w jej zbroję fabularną. A gdy tylko wyciąga miecz świetlny, to oczywiście nie pociacha nim przeciwników, bo jak wiemy, miecze świetlne nie zabijają już, dlatego Sabina używa najpotężniejszej broni, czyli ciosów karate z giry. Nie no tak, best Star Wars ever. Oczywiście przeciwnicy zapominają też, że mogą dalej strzelać w nią, ale wolą przyjmować mordercze kopy na ryj. Jakby tego było mało, to mamy kolejny przykład genialnej choreografii niczym z Last Jedi, gdzie kaskaderzy uderzają w powietrze. Oni to robią specjalnie, czy po prostu mają wyjebane w to, co się dzieje na ekranie? Pytam serio, bo nie widzę innego wyjaśnienia tej amatorki.
Best Star Wars we've ever seen.
Więc Sabina pokonała wszystkich i stwierdziła, że jebnie focha do Bogu ducha winnego konioszczurowilka.
Nie! Zostawiłeś mnie samą!
I jeszcze nakrzyczy na niego. Super, typowa strong femina made by Disney Star Wars. Wklepie wszystkim, a potem walnie focha do męskiego osobnika. A, to miało być zabawne.
Dlaczego ten wierzchowiec w ogóle idzie za Sabiną? Bo to najlepszy show ever, więc pewnie serial Rebels i Clone Wars wam to wytłumaczą jak wszystko inne.
Wow.
Docierają do jakiegoś miejsca, gdzie spotykają kolejną zabawkę do kupienia, mianowicie kraboludzia w ubranku, które ewidentnie zajebali hobbitom. I tak zupełnie przypadkiem okazuje się, że ten krabik wie, gdzie jest Ezra. Niesamowity przypadek.
You serious?
W tym czasie Rey i jego padawanica podziwiają truchła skopane na śmierć przez Sabinę i Rey dalej coś gada o potędze, która jest na tej planecie i go przyciąga, ale znowu nie dowiadujemy się konkretów, więc lećmy dalej. Kraboludzie przyprowadzili Sabinę do wioski, w której oczywiście jest Ezra, czyli kolejna tak bardzo wyczekiwana postać przez fanów. Oj, robi się niebezpiecznie wam powiem. Ilość mężczyzn w tym serialu niebezpiecznie wzrosła. Swoją drogą, czy ten krab poprawia antenę telewizyjną? Ech, Star Warsy tak mocno. No ale dobra, więc jest Ezra. Ten upragniony i wymarzony Ezra. Więc oczywiście się gapią. No ale w końcu się tulą. Nie no, zaraz się wzruszę, gdyby nie taki drobny fakt, że mam to głęboko w dupie. Ezra się pyta, jak to dotarła, więc Sabina na to:
Może nie gadajmy o tym. Nie w tej chwili.
No myślę, że chciałby wiedzieć, że to prowadziłaś wiedźmę upadłych Jedi i oko Saurona tutaj, bo złamałaś słowo dane Ahsoce i dzięki temu Thrawn będzie mógł wrócić do waszej galaktyki i wskrzesić Imperium. I warto też wspomnieć, że przyleciała tu w kajdanach, ale ją uwolnili, dali namiary na niego i wysłali samą, aby bardzo szybko go odnalazła. Co jest oczywiście czerwoną flagą dla kogoś, kto miałby rozum, ale...
Po prostu chcę się nacieszyć tym, że cię odnalazłam.
Bo ona chce się nacieszyć Ezrą.
Chyba tyle mi się należy, co nie?
Oczywiście, kochana, wszystko ci się należy, co tylko zechcesz. Ezra oznajmił, że czas się pakować, bo nie zostają długo w jednym miejscu i że chce już do domu. Oczywiście ta narcystyczna sucz nie powie mu, że mogą być z tym malutkie problemy, ale co tam, to są w końcu najlepsze Star Wars ever.
I literally just shit myself.
Wracamy jeszcze na chwilę do Thrawna, któremu wiedźmy oznajmiają, że zbliża się do nich Jedi.
Bardzo niefortunna wiadomość. Czy ta aby nie jest uznana za poległą Ahsoka Tano?
To niemożliwe.
No powiem, że całkiem możliwe i jak widać prawdziwe. Poza tym Rey ją tylko zrzucił z klifu i nikt nie sprawdził, czy zginęła, więc uznają Reya za zdrajcę.
Of course!
Thrawn żąda wszelkich informacji o Ahsoce oraz rozkazuje, aby przygotować się na rozwalenie wielorybów, a ja żądam wyjaśnień. Bo jeśli te wiedźmy są w stanie wyczuć zbliżającą się Jedi w paszczy wieloryba, to dlaczego nie są w stanie wyczuć Ezry, który buja się z cyganokrabami? Ach, no tak, zapomniałbym. To są najlepsze Star Warsy, więc co będziemy się czepiać? Łykajmy wszystko jak leci. Podsumowując, Ja pierdolę, ten serial jest naprawdę słaby, a podnoszenie go do rangi genialnego przez simpy jest zwycięstwem chciwej myszy, która dalej będzie ubijać tego kotleta, z którego już pozostała tylko sama panierka. Nostalgiczny bait fillerowy w tym piątym odcinku jest tragiczny, bo gdy nawet wspomnimy inne fanserwisy, które były w innych serialach, to miały one jakiś wpływ na fabułę, albo były jej częścią. A tutaj Ahsoka spada z klifu i dostaje się do jakiegoś świata, czy to przez portal, czy tylko w swojej głowie, nieważne. Dave Filoni może zrobić wszystko i nikomu nic nie musi tłumaczyć, a simpy Star Warsowe łykną wszystko jak pelikany. Kurwa, oni by nawet gloryfikowali film 365 dni, gdyby tam się Anakin pojawił. A już skoro mowa o Anakinie, to on, jak i Vader byli rok temu w Obi-Wanie, a ludzie się spuszczają, jakby to był powrót Mesjasza po 100 latach. Ten serial to jest imitacja fabuły. Są tylko światełka, dym i fanserwis. A simpy reagują na te bodźce niczym szczerbaci na cukierki, którzy za wszelką cenę będą bronić swoją kochaną franczyzę, udając, że są ślepi na ewidentny paździerz. Nikt z nich nie rozumie, na co patrzy, więc będą bić brawo dla obrazków, w których dosłownie nic się nie dzieje. Znowu się odwołam do tego, że dobry scenarzysta nawet w tej historii stworzyłby coś ciekawszego i bardziej ekscytującego. Ale mamy Filoniego kretyna i ten wystryw polegający na szukaniu, gapieniu się i fanserwisie z dupy. Ahsoka jak dalej była drewniana i bez osobowości, tak dalej jest, tylko że teraz stała się jebanym Gandalfem białym. Sabina dalej wkurza i jest Mary Sue. Hera dalej jest tu na siłę i równie dobrze mogłoby jej nie być. Admirał Thrawn nie wydaje się zbyt inteligentny, no ale to raczej wina scenarzystów, a jedyna ciekawa postać grana przez Reya coś stara nam się powiedzieć o sobie czy swoim celu, ale nie może, bo scenariusz mu zabrania. Pierdolony mystery box. Jednym słowem, paździerz. Bo taki jest Disney Star Wars od samego początku. Nie ma żadnego pomysłu na siebie. Andor, dwa pierwsze sezony Mando i Łotrzyk 1 to tylko wypadki przy pracy. Brawo kuźwa, bo w rozrywce już nie chodzi o to, abyśmy mieli jakieś emocje, czy doświadczali jakiejś historii, dostali jakieś fajne postacie, czy nawet epicką akcję. Liczy się tylko jedno.
Don't ask questions. Just consume product and then get excited for next products.
Widzieliśmy Star Warsy, gdy były w piku. Aktualnie szurają po takim mule, że nawet w tabelce Excelu nie dałoby się tego pokazać. No ale dobra, zachowam siły na ostatnie dwa odcinki i wtedy wszystko ładnie sobie podsumujemy. A póki co, dzięki za uwagę i do usłyszenia.